No, siemano, siemano.
Elo!
O Jezu! O kurde, nowa seria, nowa seria Minecrafta zaczynamy.
Buzi. Z nowym texture packiem. Eee,
Ja to samo, ja ten sam texturepack mam. Tylko że mi się reloguje, to... E, lipa jest, dobra.
Nasisa, czyli jak on ma na imię.
Eee...
Hej!
<laughs>
Eee,
No co ty, sorry, nie.
eee,
Ja mam X-raya. Nie, znaczy nie mam.
X-ray. Biorę trochę drewienka.
Ale, ale nie będę go używał, wiesz? Bo po cholerę.
To drzewo tylko jeden miał. O, czekaj.
No wiem, te małe, te małe tak mają. A czekaj, ja znajdę...
E.
Kur...
Polski język włączę.
Gdzie jest?
Eee. O.
Yy...
R. P.
Szkoda, że się zespawnowaliśmy w dżungli.
No. No, dobra. Polski język, dobra.
Dajesz, zbieramy ten głupi wood.
Mm.
Oh my god.
Ja zrobię stół już, dobra, a to wywalę. Ja lubię...
Będziemy modern house robić, tak?
No.
No. Ale fajnie. Jak ja kocham tak Minecrafta zaczynać od scratch.
Ale fajny piasek wygląda.
Mm.
Taki jakby mokry.
No, kurde, ten texturepack jest chyba najlepszy.
Ale patrz, tylko koło wody mokry, a potem nie mokry.
Tak?
No tak ja widzę.
Ja... Ja tak nie widzę, bo ja mam tylko trzydzieści dwa bit. To trochę lipa. Ale tam jakoś przejedzie. Mam minimalne lagi.
Eee, jeszcze jedno drzewko.
Nie. To co zaczynamy robić?
Trzeba gdzieś płasko znaleźć, bo tutaj nie da rady.
O, dajesz, robimy dom na drzewie.
<laughs> He, dawaj.
No może nie.
Trochę za trudno na początkujących. Dopiero zaczęliśmy. Ten świat. Yo. <laughs>
Gdzie idziemy? Prowadź mnie.
Gdzie jest płasko? Kałabanga!
<gasps> Jabłko!
Wow.
Ale fajnie, wiesz co, jabłko znalazłem, oh mój god. O, jeszcze ten. Sapling. Jungle Wood Sapling. Ale on jest głupi trochę. Właśnie, czekaj. Ja wezmę, ja spróbuję poznajdować wszystkie. Kurde, głupia woda.
A jak grzyba znalazłem? Grzyby.
A ja znalazłem seed.
Robimy dom na plaży.
No. Drugi seed. Co wiesz?
Dom na plaży.
Tutaj, o, chodź tu, tu. Tu jest fajne miejsce.
Nie, ja jest, ja mam, ja tutaj mam płasko bardzo.
E tam, o co ci chodzi z tym płaskim?
Najlepiej się buduje.
Nie. Na krzywej górze najlepiej się buduje. Na krzywej górze.
<laughs> Krzywa.
<laughs> O Jezu. Um. O.
Organizacja.
Ej, a wiesz te, te przyciski, nie? Co ja mam na tej myszce?
No.
To ja mogę je używać, żeby wybierać ym, itemki na tym bar na dole.
Uuu.
To to jest fajne, jak jest, na przykład jak jestem gdzieś tam, nie wiem, gdzie, gdzie dużo mobów jest, nie? To jak mam sworda na szóstym, czekaj, jedno, dwa, trzy, na dziewiątym, na dziewiątym tym kwadraciku, to mogę sobie kliknąć jedynkę i już będę miał.
He.
O, głupi zombiak.
Zombie już są?
O, nie! Jest kurde ten szkielet! Szkielet, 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 szkielet. Muszę sobie sworda zrobić też.
Wow!
Ej, dzięki za hoe.
Co?
Nie, nie hoe, tylko ten, cholera jak się.
Ho? O kurde.
Nie, kaksa. Ty zrobiłeś.
Potrzebuję... A, a, jesteś... O kurde! Pomocy, atakują mnie wszyscy.
Czekaj, już mam sworda. Dobra, idziemy.
Kurde, zombie spadaj!
Ale ten sword.
Wow! A, myślałem, że to kurde jakieś zombie.
Daniel, zostaw mi trochę tego y, Irona.
Dobra. Ja i tak, y, ten... O.
Daniel Emerald.
Już?
Żartowałem.
A.
<laughs> Nie no, gościu. Tak szybko Emeralda znaleźć, weź.
Już myślałem. Wow! Kurde, kubie z zombie.
Gdzie on jest?
Mam i ten, iron.
Okej. Okay. I saved you, motherfucker.
Kurde, muszę... Muszę sobie miecz zrobić.
Czekaj, ja zrobię torcze, wiesz?
Co?
Torcze zrobię.
A. Ja muszę miecz zrobić sobie.
No, torcze zrobię. I będzie bardzo fajnie. O Jezu! Ale lagi mam. O, o. Nie, nie wytrzymam tej serii, gościu.
O. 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 Co tam masz?
Czy ja coś tam znalazłem?
O kurde.
Hmm.
Jak się wychodzi stąd?
Yy, czekaj, ja trochę wezmę coal.
O.
I z po expie trochę, bo jak się coal zbiera, to się expi. Nie, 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 nie.
Tu, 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 tu.
O.
Miecz też muszę zrobić.
Nawet dobry początek, wiesz.
No, ale już się robi ciemno.
A ja torczę.
Eee,
Wiesz, ja torczę mam, to jestem zorganizowany, nie?
to git.
A ty kurde nie, nawet torczy nie masz. O, mam jeden iron, ale fajnie. Zombie mi zostawił iron.
A zaraz będę miał.
Co?
I już mam torcze.
Nie.
To tu, to tu, to... Co to jest?
O kurde.
Zgniłe mięso. Fuj. To wezmę.
Dobre, zgniłe. Ja mam... Ja mam tylko dwa.
Wezmę trochę jeszcze kamienia.
A właśnie, na furnace trochę weź. A ty masz iron y, pickaxe?
Nie.
Nie jeszcze. O. Dobra, to ja zaraz furnace zrobię. Bo ja i tak dużo coal zbieram, to spoko loko.
O.
Jezu, ile tego węgla, no. Dobra, X-ray.
Ja. Lepiej X-raya nie używaj.
Nie, ja żartowałem, nie użyłem.
No to haki.
Na, nawet mam wyłączone to wszystko. Muszę wyjść, wyjść z multiplayera i kliknąć disable.
<coughs> A.
Enable.
<laughs> Jaki?
Co?
Um,
Okej. Ale ten texturepack jest fajny. Kurde.
niezbyt duża jaskinia.
Gdzie ty jesteś?
Tam było. Teraz tu idę. O, woda!
O nie, już ciemno.
Woda!
Co to ma być? What is this? O, ty jeszcze minujesz, tak?
No.
Sheep. Dobra, ja pozabijam trochę sheepów na, na łóżko dla siebie.
Co tu jest? Uuu, jeszcze, jeszcze więcej.
Ach.
Ups, mieczem.
Głupi sheep.
No, dobra, dużo węgla mam. Jakby co.
Czekaj, ile ja mam teraz? Okej, ja mam trzy wool. A weź mi trochę iron zbierz, jak ty jesteś teraz w jaskini, wiesz?
Dobra.
To tam zbierz mi na pickaxa i coś jeszcze.
To koniec, teraz tu.
Wiesz co, ja muszę grać na tiny.
Tiny.
Ja nie mogę.
A ja muszę coś zjeść.
A gdzie ty tego crafting table wziąłeś?
A ja mam przy sobie.
A.
Myślałem, że będziemy w jaskini.
Nie. Na powierzchni. Dobra, ja jakoś taką małą chatkę zrobię, wiesz.
Nomzi.
<clears throat> O nie, Enderman. Jest taki on straszny.
Ha!
Chodź tutaj, szybko.
Czekaj, ostatni węgiel. O, dobra, idę.
Ty jeszcze go nie widziałeś na tym texturepacku. Chodź tu, kurde, gościu. Chodź tu.
Uuu, tu co jest? Dobra, potem tu wrócę. Uuu.
Kurde, pośpiesz się, teraz ci zabiję.
Uuu. Uuu. Uuu.
Tylko nie patrz się jemu w oczy. O, właśnie on ma sandblocksa. Ale fajnie.
Nie cierpię wody w jaskiniach.
Ugh. Mm, o, wyszłem. Yo.
Chodź. Tutaj jest.
Gdzie?
Tam. Na górze, nie patrz się. Tam o.
Uuu, ale Enderman.
On chyba się wkurzył. Wiesz?
Nie rusza się.
No to nie patrz się na niego, bo on kurde nas zabije od razu.
Eee, nie mamy żarcia.
Ja mam jabłko i mam dwa... <gasps> Kurde, dobra. Wiesz co? Musimy szybko budować jakąś chatę. Zombiak, zabij go.
Hop, hop. Spada się zombie.
E, coś takiego shitowego zbuduję, czekaj. Tak. O.
Jestem otruty! O, co tam jest?
O, ale fajny dom. Nie no, to jest...
To jest e, creeper. No jak...
Ej, to co, Ender się nam...
Gdzie masz drzwi?
Ej, weź po... No, zaraz ci zrobię, przecież ja nie mam tego. Ym, kurde.
Symetria.
No tak. Dobra, daj mi crafting table.
Eee,
Boże.
eee, drzewo. Tu jest drzewo.
Niech będzie na... Hmm.
O, drzewko kochane.
O, tak. Nie no, dom jest najlepszy.
To taki początkujący dom.
To jest początkujący dom. Ej, ja mam dwa crafting table.
Ja. Po co ci?
Wiesz co? Wstawimy jeden do jaskini.
No.
I jeden gdzieś indziej. O.
E, jeszcze jest trochę.
Nie. A to masz tego, y, iron?
No, czy... Gdzie ja jestem?
A weź trochę kobla pozbieraj.
Czekaj.
No.
Drzewo zbieram. Chyba się Enderman na mnie wkurzył.
No to po cholerę się patrzysz.
Jakieś dziwne dźwięki, spadam stąd.
Czego on mnie lubi, on jest moim kolegą, wiesz. To jest spoko gość.
O, ale gęba.
Ale blisko jest ciebie.
Znowu te dziwne dźwięki, kurde.
Znowu ten dźwięk mam.
No, ja też. O, jest.
Nie przychodzi do mnie.
To jest za straszne.
Jezu, jest, tak mi serce wali mocno, że... Ja oddychać nie mogę.
O nie, tylko oddychaj, oddychaj. Pamiętaj, oddychaj.
Nie mogę.
<laughs> Haha, nie możesz.
Znaczy mogę. Aha.
Zapomniałeś, jak się oddycha.
No. Nie. Nie, niech on spieprza stąd, bo ja tutaj dom buduję, on mi przeszkadza w tym, nie mogę zrobić tego designersko.
Mały designerski domek.
O. Głupi Enderman.
Dobra, mam trochę kamienia.
O, nie. A właśnie łóżka są fajne w tym texturepack.
Ha, creeperowe.
No.
Eee.
Daj mi trochę kobla. Nie, creepery! Creepery!
Ła! Au! Zostałem.
O Jezu. O kurde, a wysadzili chatę?
Trochę.
Eee, nie. Dwie minuty roboty poszło. Nic. Nie no, dobra. Wyłączamy grę i już koniec. Nie no, żartuję.
Haki.
Myślałem, że się na tego gościa popatrzyłem.
O.
Ja mam dwadzieścia pięć tysięcy lat.
Ups.
Nie mogę się na tego gościa patrzeć, bo zabije.
Trochę dziwnie kamień wygląda.
No.
Drzewko posadzę.
Tak. To, to napraw to, bo to twoje, twoja wina.
Nie widziałem go.
Ej!
<laughs>
Myślałem, że to mnie on bije.
Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop.
Da, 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 da. Trzeba jakąś muzykę włączyć, kurde, bo tak grać, no.
Hop, hop.
Ale to jest ładny dom.
Potem będziemy zbierać, żeby zrobić masywny, nowoczesny, kurde, wszystko.
No. Nie, co to bije nas? To to rzuca. O kurde, nie! Szkielet.
Atak!
Szkielet we mnie bije.
A! No. Hej!
Sorry. Ej, niechcący.
Mam mało życia. Jeszcze żarcia nie mam.
Ano, czekaj, gdzie mamy jedzenie? Nie ma jedzenia. Kurde, ale lipa.
Kurde.
I słyszę, jak się Enderman teleportuje.
Jeszcze trochę potrzebuję.
Nie no.
W dżungli nie ma żarcia, to jest problem. Trzeba pająka znaleźć.
Ja chesta zrobię. Gdzie by... O, on się teleportnął. Mm-mm.
Kotek.
Lipa.
Owce.
A, najpierw, najpierw sobie to wezmę.
Ale ten dom jest mały, ale tak fajnie wygląda. Ale ze środka jak fajnie. Kurde. Chodź tu. Taki mini... O Jezu, jak fajnie. Ja idę po żarcie.
No kurde. Wchodź tu. No, wchodź.
Ja zaraz. Ja zaraz zacznę ginąć, bo nuggetsów tych nie będę miał. Znaczy tych chlebów takich.
A, owce nie mają żarcia. Zapomniałem.
O Jezu. Jak ty tak mogłeś?
Ja zaraz też nie będę miał.
Nie, ja muszę, ja muszę na tiny grać, no. O, ja nie mogę. Spróbuję na short. O, na short już lepiej.
Owca. Owca, owca. Gdzie są świnki? Pepy.
No.
Au.
Where are you, bitch? Zaraz się spotkamy.
Czekaj.
Co to jest? A nie. A właśnie, weź ty te owce zabijają na swoje łóżko.
Tu jest wszędzie, wszędzie one są.
Kurde, zaraz chyba dednę.
Ja zaraz chyba też dednę. Jak to nie będzie.
Ile masz tych nuggetsów?
Pół.
A ja mam dwa.
Świat mi się ładuje. O. Dawaj, ładuj się szybciej.
Nie no. Dobra, ja idę szybko na chatę, żeby to wszystko włożyć do środka. Potem... No. Nie no, gdzie te głupie kurde. Yy, weź też te, jak będą... Mm, jak one się nazywają, kurde.
Chcesz idę na chatę, bo zaraz dednę.
Ile masz nuggetsów?
Zero.
Ale fajnie.
I chyba się zgubiłem.
Yy, weź ten, idź za moim name tag.
Nawet, nawet cię nie widzę.
No to widź mnie.
Czekaj.
<laughs> No to widź mnie. O, ale skusiłem. Dobra. Po lewej jest moje łóżko, okej? Z moimi itemami. A właśnie, ja jabłko mam.
Zrób mi chesta szybko.
No już zrobione, wszystko jest danie przygotowane, weź.
Kurde, gdzie ja jestem?
Zadup.
No, to prawda.
Dobra, jabłko mi dało dwa nuggets. Fajnie.
O, jestem.
Dobra, po prawej moje.
O nie, ale hałas u mnie w chacie.
Dobra, idę, idę popełnić samobójstwo i będę miał wszystko znowu.
Chodź do mnie szybko. Tu, do mnie. Gdzie ty jesteś? Kurde, idę po ciebie, dobra? Ym, czekaj, szukam. Tutaj jesteś przecież. Chodź. No po co? Dednąć ciebie?
Au!
A?
A.
Dednąć ciebie? Ja mam iron.
No chodź, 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 no chodź.
Iron mam. Ej, weź się odwal.
<laughs> No to szybko zabij mnie.
Kogo?
Nie! O nie, czekaj!
Ciebie?
A. Lepiej nie. Bo potem nie znajdę tego miejsca znowu.
No to przyteleportujesz się do mnie.
No to zabij mnie. Zabij mnie.
Czekaj, kurde, muszę wpierw tego. Dobra.
Wolno, wolno. O, wreszcie.
O, mam bounce. Włożę ci do chesta.
Co, masz bonesy ode mnie?
Tak.
Ale ja, ja teraz bonesy zważam.
A to ty nie miałeś ich?
Nie.
O kurde. No tego to ja nie wiedziałem.
E, niedaleko jesteśmy od słona.
Czekaj, zrobię ci sworda też. Iron. Ym. Masz, nie zabijaj ci. Ja ci kurde robię sworda, a ty mnie zabijesz, tak?
E, muszę te... Czekaj, czy to wszystko... Czekaj, to będzie mój, e, ten, piec, a ja zrobię dla ciebie teraz.
Dobra. No nie.
O.
A właśnie trzeba, czekaj, zaraz. A, pop swój.
No, dobra. Koniec na ten odcinek.
No, siemano.
Nara!